And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie tutaj przy szkole w Batham cztery, a z tej strony LilianneSolis i witam was w kolejnym odcineczku z Dead by Daylight. O mój Boże, zaproszenie jest tak blisko mnie, biorę. Bez nawet, nie będę się wahać. Na samym początku rundy znaleźć zaproszenie, piękna sprawa. Gramy sobie dzisiaj Yui. Yui, tak chyba Yui i mam nadzieję, że nie ma... Co to były za dźwięki? On, ktoś jest zgoniony, ale nie wiemy gdzie, no trudno. E, nie wiem, chyba się przywitałam. <laughs> W każdym razie lecimy z Dead by Daylight, z Yui Kimurą. Gdzieś się to ktoś gania. Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. Tam coś się iskrzy co jakiś czas, ale... Gdzie ten ktoś? Gdzie ten ktoś? Gdzie ten ktoś? Aaaa, już widzę, gdzie jest! To był głupi pomysł! Czemu nie wiedziałam, że to jest Ghostface? Nie mógł ktoś powiedzieć. No i co? Zadziałało mi to zadanie? Bo ja mam zadanie w ogóle, żeby... Boże, pod hakiem, pod hakiem, pod hakiem, pod hakiem, pod hakiem! Żeby zablokować okno podczas... Nie podróży, podczas co? Ucieczki? Pościgu? Ech, ale chyba mi nie zaliczyło zadania. Super, sfrajerowałam się, dałam sobie tylko zużyć zaproszenie. Gdzie są koledzy? Tam koledzy co naprawiają generator. Czemu ten ktoś tak krzywo biegnie? Widzicie to? On ma, on ma jakąś skoliozę. Kate ma skoliozę. No scam. Lecz, ja go wypatruję chociaż. Co? Gdzie? Jezu, mienią się te jakieś czopki dziwne. Jezu, teraz będę mieć zawał. Zaproszenie, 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 zaproszenie.
Hehe. Super, że mam zaproszenie, tylko jeszcze będę chciała go użyć, nie? <gasps> O Jezu, Kate tu przyszła. A czemu tam mi się ktoś świeci? Nie, to jest człowiek, zdecydowanie. <gasps> Myślicie, że mnie widział? Nie, chyba nie, co nie. Ciekawe, gdzie jest ta Kate. I ciekawe, gdzie jest on, bo go nie widzę. Tam coś popełzło. Tam. Jezu. Jak zobaczę jego głupi ryj. Dobra, on kogoś ściga, też stąd wygniatam. Idziemy do tamtego typka. Gdzie oni się tu ścigają? Boże, ten totem ma zasięg. A, bo my się widzimy w zasięgu tego... <laughs> Cześć, typy. Patrzcie, że to lepiej jego białej mordy nie widać. O, ktoś ma tego skina yy, z Battle Passa, ale już tego turbo. Ucieczka! Geronimo! A to nie jest mój generator? I to jest chyba mój generator. <laughs> On goni Kate, dobra. A, bo ja mam jeszcze tego perka na premię do... E, naprawiania ileś osób. Nice, nawet nie wiedziałam. Zastanawiam się, czemu to zaproszenie się tam... To nie byłam ja! Nie trafiłam, jakiegoś laga dostałam. Patrzcie, on też ma downa. <laughs> Ej, widzieliście to? Ona poszła go tam latareczką popsikać. Nie mogę. Jakoś te kółeczko tak wydaje mi się, że lata z opóźnieniem. Dobra, pójdę za tym kolegą. O nie, kolega chyba idzie zebrać zaproszenie. Oh God. No dobra, trudno, kolego, i tak pójdę z tobą. E, czemu ono zniknęło? O, to jest generator, aha. O, widzicie dobrze, że nie polazłam za tamtą laską, bo właśnie dostała hita. Co? Co on robisz? Jezu, nie strasz!
Coś tu wydaje szczękoczące dźwięki, ale to raczej on z tą czachą. Wow. Martwi mnie, że... Aha, dobra. Chciałam powiedzieć, że nikogo tu nie ma, ale widzę, że dalej on ją goni. A, trochę blisko bym powiedziała. Fajnie byłoby skończyć tego gena. O Jezu, on tu przyjdzie jak nic. Spierdzielajmy stamtąd. Stąd znaczy. Czyżby barba? Nie widzę go. Tam polas. Jezu, ale zawał miałam przez chwilę. Co, jest tu? Nie. Dobra, spierniczej. No nie wiem, ja tam bym nie szła tam w stronę mordercy, no ale spoczij. Kto mi tu? Mhm, myślałam, że to latarka. Czyjaś. Bezpieczny ratunek z haka. O. A gdzie tu są jeszcze jakieś te? Czy ja znowu wlazłam w czyjś łeb? Mhm. No, w sumie to tak. Dobra, spierniczam se. A, on znowu goni Kate. No tak, goni Kate, to pójdźmy do drugiej koleżanki. Tam jest jakiś kolego, koleżanko. A ona się pójdzie wyhealować, czy co ty robisz? Hej, zajrzyj do szafki. <laughs> Chcę to zrobić, please. <gasps> Już chyba wiem, czemu się schowała. Bo on ma barbę! O, shit! Chorerka. No czemu to nie zablokowało się? Co? Ale dno. Jak się robi to zadanie? Nie no, nie rozumiem tego zadania w takim razie. <laughs> Ale to było dobre. Nie mogę. <laughs> Jednak wykonanie tego zadania jest trudniejsze niż myślałam. <gasps> Patrzcie, mam adrenalinę. Pierwszy raz się opłaca ją wziąć. Oj, kolego.
Los mi sprzyja, buzuje adrenalina. Koleżanki, my tam czekamy. Tutaj znaczy... A gdzie jest druga brama? A, nie widzę. Nie widzę jej. No na pewno tu jest pierwsza. <laughs> Cześć, kolego. Um, druga brama jest tam, tu jest koleżanka. I chyba mam koleżankę ktoś goni, albo nie. Tak, koleżankę ktoś goni, iks de. Nie, koleżanko, ja umrę. Nie mogę. Nie wierzę. Może kolego, ty weź się spróbuj ściągnąć, co? Już nie mam jak skillchecków robić. Nie, no i umarłam. Ale no... No już nie dobiegniesz, koleżanko. Dziękuję za ratunek. A miałam adrenalinę. Jednak nie warto było jej wziąć. <laughs> Oh god. Widzimy się w następnej rundzie, a ja jeszcze sobie obejrzę, czy sobie poradzą. Yy, mapa Czerwony Las, tylko nie załadowało mi się ten teges. Jakoś tak wyszło niesympatycznie. Nemezis jest. B, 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 B. Gdzie jest generator? O, nie widzę. Tamten. No patrzcie, to nie jest ten, to gdzie ja go słyszałam? Jezu, czy ktoś został właśnie... Tak. Szybko poszło. Ale powinien być Nemezis. No, idio... Aha. <gasps> Nie, to jest robot. A faktycznie jeszcze robot ma te pierdzielniki takie. O Jezus, to już wiem, czemu były skrzynki. Jezu, no nie, no nie, no co tu się dzieje? No przecież nie wytrzymam psychicznie. Dobra, wezmę ten turbo to coś. <gasps> Ja wiem, że ja mam po nią pójść pewnie, co? Nie, ktoś tam, coś tam podpełzło. Jezu, co to? No super. Oj, wyszło mi to z pleców, super. Nie, nie ogarniam, jak działa ten morderca jeszcze, on jest jakiś psychiczny.
One stamtąd zlazły. Możesz szybciej tego szukać? A może ktoś szukał to wcześniej? Goni Vittorio. <laughs> To ja sobie zrobię totemik. Tak na wszelkie punkciki, punkciki, moje punkciki. Fajnie byłoby znaleźć zaproszenie, nie? Dobra, idę usunąć tą kulę mocy. Usuwam kulę mocy. Chyba usunęłam kulę mocy. Głupie to jak nie wiem. O, tam ktoś dostał strzała. <laughs> Widziałam. Znaczy tam ktoś pełznął. O, tam, to jest Vittorio. Na razie cisza i spokój. Jest cicho. Za cicho. Los mi sprzyja. Co to? Co to? Co to za dźwięki były? Czy to znaczy, że on tu idzie? Nie, to oznacza chyba, że pluje tymi kulami mocy. <gasps> Kula mocy odrosła. O Jezu. Los mi sprzyja. Dobra, nara. Idę jeszcze raz po ten turbo czopek. A czemu on jest już... Nie, nie... A, bo one się chyba same odblokują. Nie, no dobra, nie wiem jak to działa jednak. Ja rezygnuję, nie wiem. <gasps> Zaproszenie, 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 zaproszenie. Mam przywołać w tej rundzie jedną imprezową paletę. Nie zablokować okno, bo coś mi się tam popierdzieliło poprzednio. Nie miało być okno, tylko... Bo ja czytałam zadanie wcześniej, że jest też takie, żeby zablokować yy, okno. A ja to przeczytałam niepotrzebnie, ponieważ zakodowałam sobie, że ma to być to okno, a to miała być paleta. Jezu, ciągle te baloniki, myślę, że to jest yy, generator. Jezu, kulka mocy tu jakaś się świeciła. Co to było? Co mi tak tutaj sapie? O, to jest jakiś genix, to jest tu. No trochę blisko mnie. Hmm.
Dobra, na przykład... Nieważne. Jak się zrzuca przedmiot? Ja nie chcę tego pierdzielnika. Chcę go uratować. Czekajcie, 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 czekajcie. O! Zaraz mnie ciągnie! Gówno, nie latarka. On mnie chyba goni, wiecie? Super. Teraz pytanie, jak znaleźć tą drugą typiarę? Tą brązową. Ej, a czemu ja to widzę? Jezus! Co za... Gdzie jest ta typiara? Jak ja ją wcześniej zobaczyłam? Cześć, koleżanko! Uleczysz mnie? Koleżanko! Dziękuję. Za hita. Ja tam po nią pójdę, wiecie? Taką mam misję. Wewnętrzną. <laughs> Bo chcę zrobić zadanie, he. Rzucę się na nią. Lecę, bo chcę. No i dostałam czopkiem, nie wierzę. Lecę, bo chcę. Lecę, bo życie jest złe. Co to, co to, co to mi robi? Co to znaczy to różowe? <laughs> Co to znaczy to różowe? O nie, on ją goni, ale frajer. A i moja korona jest nawet brudna. Lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. O, mój pierdzielnik. Hehe. Nara, frajerze.
To ja sobie to ładnie po cichu popracuję. O, Feng chyba ma przegwizdane. He. Bo jak nie Feng, to kto? Jest jaki muzyczny odcinek, dzisiaj nie mogę. Bo jak nie Feng, to ja. O. Na pewno się już rozejrzał, gdzie robię tego gena. Super. Mam przegwizdane. Bo jak nie Feng, to nikt lepiej y, nie sprowadzi mordercy tu. O, o, prawie nie trafiłam tego. Czy koleżanka może po nią pójść, po Feng? Ja na przykład robię generator, nie jestem w połowie, koleżanko. Co to? Czemu to tak się kolorowało? I no, czy ona po nią pójdzie, czy ona się tam czai, no? No idź tam, koleżanko. No to jest jakaś ofiara losu. Fajnie, tylko że dalej nie przywołam tej imprezowej. Patrzcie, no i nie zdejmie jej, nie wierzę. Patrzcie, jaka... Jaka bycza! Jestem w prawie końcówka gena. No. Oj, cholerka. Au. Ktoś widzi jakąś paletę miejsce? Chciałabym paleta miejsce. Paleta! Co on robi? O! Już chyba wiem! To było niebezpieczne. Nie spodziewałam się tego. O, dostałam zawał. Dobra, weź tą łódkę. Jezu, jaki zawał dostałam. Ja nie zrozumiałam, co on robi. Ale dostałam zawału, ja pierdzielę. O, już po mnie jest. Koleżanka robi sayonara.
No ja się spróbuję zdjąć może. Może mi się uda. Nie, nie udało się. <laughs> Bo jak nie my, to nikt tego. No i mówiłam, że to jest klątwa Feng. Może ja umrę? A może nie. Może nie, może ona się wyrwie mu z rąk. Zobaczymy. A dalej nie zrobiłam zadania. Super. Głupie jest to zadanie. <laughs> Może trzeba je robić te zadania rocznicowe na początku. On, on ją gdzieś rzucił. O tam. Memento? Czy co on jej każe robić? Co on jej robi? Będę wytrwale żyć do końca, żeby jej nie pozwolić... Yy... Aha, zawisnęła jednak, nieważne. To, to nie wiem, co on chciał. <laughs> Pokiwać jej głową? No nie fajnie. O, w ogóle ta druga typiara miała na imię I Love Ghostface. Nice. Ech, no cóż, frajerka. Ale, kochani, kończymy. Nie udało mi się zrobić zap- yy, zaproszenia, Boże, zadania. No trudno. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!